Witam wszystkich serdecznie i zapraszam do Kącika Hani. Dzisiejszy film to będzie kontynuacja Waszych pytań i odpowiedzi, które rozpoczęłam na spotkaniu, ponieważ na spotkaniu nie byłam w stanie wszystkich Waszych pytań zadać, więc dzisiaj postaram się Wam odpowiedzieć. Jak już wiecie, że ja bardzo <laughs> lubię nakręcać filmy i w niedzielę byliśmy odwiedzić naszą córkę i wnuczki i <laughs> kąpiel była na plaży, a ja chodziłam z kamerą i nie mogłam się oprzeć, słuchajcie, nagrywaniu oceanu. Woda była tak cudowna i pogoda była tak przepiękna. Szkoda tylko, że nie mogę Wam jeszcze przesłać temperatury, zapachu i tego pyłu takiego wodnego. To jest coś fantastycznego. Zanim przejdę do pytań, to chciałam Wam zacytować komentarz jednego z Was. Ten ktoś występuje pod imieniem E. Polonia i zostawił komentarz pod filmem Póki my żyjemy. A my teraz sobie podążamy w odwiedziny naszych wnucząt i naszej córki. I ten ktoś pisze tak. Chodzi to o to, że w tym filmie mówiłam, że należy walczyć o swoje prawa i używać praw człowieka, żeby wygrać swoją sprawę. Ten ktoś komentuje to w taki sposób. Moja sprawa dotyczyła decyzji administracyjnej krzywdzącej mnie ze starostwa powiatowego w Busku Zdroju. Niestety nie zgodzę się, że należy powołać się do praw człowieka najczęściej. Zwykle należy przygotować artykuł z konstytucji oraz artykuły z kodeksów, na przykład w moim przypadku KPC, co jest gwarantowanym prawem, na którym się opieram. Sądząc się w Unii, sądzimy się z własnym krajem bądź krajem Unii, w którym przebywaliśmy. Jesteśmy na równym poziomie, 50 na 50 obywatel kraj. Dostaje się unijnego adwokata, odszkodowanie dostajemy od budżetu państwa sądowego. Nie ma w tym nic trudnego. Jeżeli zostało prawo złamane przez kraj unijny, mamy prawo, nie przywilej, na równej randze go sądzić. Jeżeli chodzi o sądy krajowe, mam mieszane uczucia. Pozdrawiam. PS. Mam nadzieję, że czytają to młode osoby. Sam mam 22 lata, ale młodzi są odważniejsi od starszych pokoleń i poznają instrumenty, które zapewniają im równość wobec prawa. Także jak widzicie, są tacy wśród nas, którzy walczą o lepsze jutro i ktokolwiek czuje się skrzywdzony, słuchajcie, nie bójcie się domagać tego, co wasze. Teraz przechodzę do pytań. Expicio pytał się, jak jest z dostępnością pracy 20 godzin na tydzień dla międzynarodowych studentów. Czy zarobione pieniądze Wystarczają na przeżycie. Słuchajcie, to bardzo ciężko jest na to odpowiedzieć. Na pewno jest dużo trudniej znaleźć pracę na 20 godzin niż znaleźć pracę na pełen etat. To są utrudnienia. Ja cały czas jestem przeciwnikiem wizy studenckiej. Jeżeli ktoś chce już taki kawał emigrować, to wydaje mi się, że wiza stałego pobytu, czy nawet taka pracująca wiza, jak Janusz zdobył, ten, co był na spotkaniu, która pozwala wam przez rok tutaj być i pracować, jest zdecydowanie lepszym rozwiązaniem.
Piasek jest gorący.
A piasek był, słuchajcie, <laughs> taki gorący, te moje wnuczki musiały biec tak szybko, bo nie chciały wziąć butów z sobą i parzyło je to bardzo w stopy.
Jest bardzo, a one są boso.
Businessman 549 pytanie ma bardzo rozległe, żeby młodzi emigranci opowiedzieli swoją drogę emigracji, co sobą wzięli, jakie przeszkody mieli i tak dalej. To jest bardzo, bardzo długi temat i prawdopodobnie trzeba byłoby kilkugodzinny film z tego zrobić, ale będę miała to na myśli i od czasu do czasu jedną osobę zapytam i może od czasu do czasu takie historie wrzucę. A poza tym Bartek z Justyną kręcą filmiki i swoją historię. Tak samo Adam, jest też australijskie sokoły, które pokazują swoją historię. To już macie trzech młodych emigrantów, którzy dzielą się swoimi przeżyciami. Magda pyta się o to, żeby opisać, jak wygląda w przypadku wizy studenckiej, jak długo trwa załatwianie, jakie są koszta szkoły, czy po szkole można znaleźć sponsora i w jaki sposób uzyskać pobyt stały. Więc Magdo, ja absolutnie mówię, nie przyjeżdżajcie na wizę studencką, szczególnie z dziećmi. Koszta są ogromne, nie ma żadnej gwarancji, że zostaniecie. Będzie bardzo trudno i wydaje mi się, że nie jest to najlepsza opcja i absolutnie każdemu tego odradzam. Na pewno nie z dziećmi. Starajcie się o wizy stałego pobytu, jakiekolwiek, ale na pewno nie studencką. Wszystko strasznie dużo kosztuje i jak się nie ma stałego pobytu tutaj w Australii, jak wiecie, Australia jest bardzo bogatym krajem i przez to, że ludzie tutaj zarabiają chyba najwięcej, mają jedne z najwyższych stawek na świecie, to w stosunku do tego proporcjonalnie są też takie ceny.
Czy to nie jest niebezpieczne dla nich?
Także jak się przyjeżdża z 10 czy 20 tysiącami dolarów i z dwójką dzieci, to na bardzo krótko to wystarczy.
I'm not sure.
Szkoły zjedzą ogromną ilość pieniędzy. Proszę bardzo, nie róbcie tego. Maciej Dąbrowski pyta się, czy młodzi zrobiliby teraz przed wyjazdem, czego nie zrobili przedtem, czy i za czym tęsknią, czy będą wracać, czy może Australia ich pochłonęła. Ja się pytałam bardzo wielu ludzi o tego rodzaju pytania. Większość ludzi nie chce wracać. Raz jak zasmakowała Australii, oczywiście mówię o większości, są tacy, którym im się nie podoba i wracają, są tacy, którzy się nigdy nie zaadoptują, także taka jest odpowiedź na pytanie. Gro ludzi jest zadowolonych i nie chce wracać i pozostaje tutaj.
Mankros pyta się, że go interesuje opinia nowo przybyłych emigrantów odnośnie kultury jazdy. Ja tym razem się o to konkretnie nie zapytałam, ale pytałam się wcześniej, jak to widzą i wszyscy mówią, że dużo łatwiej się jeździ, ludzie są spokojniejsi, drogi są dużo szersze, nie ma takiego dużego ruchu drogowego jak to w Europie, więc jazda jest zdecydowanie łatwiejsza tutaj w Australii. Wild Wine pyta się, że coraz więcej Polaków przyjeżdża do Perth. Ile średnio jest takich nowych osób przybyłych w miesiącu? Niestety ja takich informacji nie mam. Nie mam żadnego dostępu do statystyk, ile przekracza granicę. W ogóle ja nawet nie wiem dokładnie, ile Polaków jest w tej chwili w Perth, ale ja coraz częściej słyszę język polski w sklepach i na ulicach, więc wydaje mi się, że jest dużo więcej niż kiedykolwiek było wcześniej. Kamila Czelska pyta się, czy jak przyjedzie się na wizę turystyczną, na przykład na 3 miesiące i gdyby zabrakło pieniędzy, czy można znaleźć coś do pracy, czy pójść do pracy. Niestety, Kamilo, takie rzeczy są niemożliwe. Po pierwsze, system jest tutaj tak ustawiony, że nikomu się nie opłaca zatrudniać nielegalnie, są zbyt wielkie, zbyt duże ryzyko jest, także nie sądzę, żeby ktokolwiek chciał zrobić przysługę, bo absolutnie nic na tym nie zyska, a może bardzo wiele stracić. Jeżeli przyjeżdża się na wizę turystyczną, to trzeba zapomnieć o pracy. TSOH pyta się, czy jest zapotrzebowanie na kierowców ciężarówki. Tak, jest, nawet bardzo duże, bardzo wiele ogłoszeń widzę, ale czy znajdzie ktoś sponsora i czy znajdzie pracę jako kierowcy ciężarówek, słuchajcie, ja tego niestety nie mogę wiedzieć. Sebo PW pyta się o opiekę zdrowotną, jak porównać australijską z polską. Młodzi emigranci prawdopodobnie nie mają jeszcze takiego doświadczenia w skorzystaniu z opieki zdrowotnej w Australii, więc na pewno jest im ciężko na to pytanie będzie odpowiedzieć. Piotr Ostojewski, jeżeli będzie ktoś, kto przyleciał na wizę Working and Holiday, to co lepiej wybrać, wizę studencką czy Working Holiday? Oczywiście, że Working Holiday, bo można pracować na pełen etat przez 40 czy nawet 60 godzin tygodniowo, nie ma żadnych restrykcji i nie trzeba opłacać szkoły, jest zdecydowanie, zdecydowanie taniej i taką wizę można dostać na rok. Pracując 3 miesiące na farmie, można przedłużyć na następny rok i w tym czasie można sobie załatwiać wówczas wizę stałego pobytu, czy w ogóle zorientować się, czy chce się zostać tutaj, czy się chce wracać. Natomiast wiza studencka jest bardzo droga, są ograniczenia z pracą, jest wtedy zdecydowanie trudniej znaleźć pracę, jeżeli możecie pracować tylko 20 godzin tygodniowo.
Sir Mercat pyta, czy w Australii jest presja technologiczna, czy jest odczuwalny przymus posiadania najnowszej wersji jakiegoś sprzętu czy samochodu. A to znowu to jest natura ludzka. Niektórzy ludzie mają taką potrzebę, żeby taki sprzęt mieć, niektórzy nie mają. W Australii ogólnie nie ma chyba presji na nic <laughs> takiego dużego. Młodzi chłopcy, tak jak już kiedyś wspominałem, uważają za wstyd jeżdżenie małymi samochodami. To taka moda wśród młodych ludzi. Na pewno wśród młodych ludzi każdy lubi mieć najnowocześniejszy telefon czy najnowocześniejszy sprzęt, ale czy presja jest? Nigdy nie słyszałam ani od swoich dzieci, ani od swoich wnucząt, ani od znajomych, ani od nikogo, żeby jakąś taką presję odczuwali. Dalej było pytanie na temat policji, że atakowała młodzież policjantów, a policjanci nic z tym nie robili. Czy takie rzeczy częściej się zdarzają? Na pewno się zdarzają. Są miejsca, w Perth jest Northbridge, gdzie jest dużo klubów nocnych i dużo młodzieży, więc na pewno takie rzeczy się zdarzają, tak jak i wszędzie. Czy na plażach w Perth można się spalić? Oczywiście, że tak. Słońce tutaj jest bardzo mocne. Czy rozbybrykana młodzież jest? Ja nie <laughs> wiem, nie. Na pewno, jak i wszędzie, takie społeczeństwo jest wszędzie bardzo podobne. Tutaj w Perth mamy po prostu małe zagęszczenie, więc tego tak bardzo nie widać. Posiadanie gaśnicy w aucie nie jest obowiązkowe, natomiast w motorhome i w karawanach tak jest obowiązkowe. Czy Anglicy też są nieprzyjaźni w Australii? Nie spotkałam się z tym, chociaż Anglicy mają taki specyficzny sposób bycia. Czy to jest nieprzyjazny, to trudno określić, po prostu mają troszkę inny sposób bycia niż my, Polacy. Magda pyta się, chciałaby nawiązać kontakt z Polakami, z jakąś rodziną. Magdo, są takie kanały jak Bartek i Justyna, to są młodzi Polacy, nawiąż z nimi, tak samo Adam AU, ja nieraz podawałam, jego kanał jest w opisie mojego kanału. On jest młodą rodziną, która właśnie przemigrowała na wizę stałą. Wiele filmów ponakręcał, także on na pewno będzie chętnie z Tobą korespondował. Tak to mniej więcej chyba ja już wyczerpałam te pytania, któreście zadawali. Mam nadzieję, że Wam odpowiedziałam. Na niektóre pytania jest bardzo ciężko odpowiedzieć. Często się właśnie dopytujecie, czy znajdziecie pracę w swoich zawodach. To nie jest sposób na to odpowiedzieć. Nikt takiej odpowiedzi nie zna. Jedni znajdują bardzo szybko, a drudzy nie. Spójrzcie tutaj na tą plażę. Z prawej strony nie wolno psów, a z lewej wolno psów. Także jak ktoś sobie tutaj wchodzi, to ma plażę dla psów lub ma tam, gdzie chcę mieć spokój i nie mieć nic wspólnego z czworonogami. Australijskie słońce jest bardzo ostre, chociaż ja teraz ostatnio jak byłam w Polsce, to muszę przyznać, że też słońce podczas lata nie było wcale aż takie łagodne. Łatwo się tutaj spalić, jest zalecane, żeby ubierać się, żeby nosić kapelusze, krem na słońce. Ja staram się unikać słońca w południe. Latem najlepiej przebywać na dworze gdzieś do godziny 9 rano i dopiero po 5 po południu, kiedy słońce już nie jest takie ostre. Nie wiem, czy wiecie, ale Australia ma bardzo wysoki procent zachorowań na raka skóry, nawet nie wiem, czy nie najwyższy na świecie, bo kiedyś ludzie o tym nie wiedzieli, a szczególnie młodzi ludzie bardzo lubią się opalać i smażyć się na plaży, a jak dzisiaj wiemy, nie jest to wskazane. Raka można dostać również od solarium, czyli od naświetlenia tymi lampami. Teraz niedawno u nas jedna kobieta właśnie od tego dostała raka i niestety zmarła. Co do tęsknot, to pewna jestem, że wszyscy tęsknoty mają, każdy, kto żyje na emigracji, tam gdzie się urodził i zostawił swoje miejsce urodzenia, to będzie tęsknił i będzie wracał myślami, szczególnie po jakimś czasie, kiedy już właśnie dzieci wyrosną i pójdą z domu, to przychodzą takie tęsknoty i człowieka nachodzą, ale jak już powiedziałam, powrotów nie ma, bo jak wiecie, to już dzieci tutaj się zaaklimatyzowały i już dla nich nie ma, one by się już nie czuły w Europie z powrotem. Tu jest ich miejsce i to jest ich kraj w tej chwili, a my jesteśmy tam, gdzie i dzieci. Chociaż ja już bym w Polsce też nie mogła mieszkać, przynajmniej ze względu na klimat. Ja już po prostu nie toleruję, słuchajcie, zimna. Ja potrzebuję słońca, ja jestem tak uzależniona od słońca, jak od narkotyku i nie wyobrażam sobie dni od słońca, a jak widzicie, my mamy tutaj każdego dnia słoneczko nam pięknie świeci i to wtedy człowiek jest trochę weselszy i łatwiej przez to życie brnąć. To będzie na dzisiaj wszystko. Następny odcinek. Mam dosyć dobry pomysł na następne dwa odcinki, także zapraszam. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Życzę miłego dnia i uśmiechu. Ja jestem Hania i do usłyszenia.